Nos do poprawki. Jeśli nos nie upiększa twarzy, ale przeciwnie zaburza harmonię rysów, można pomyśleć o operacji plastycznej. Korekcja nosa polega najczęściej na wyprostowaniu, skróceniu i wymodelowaniu jego kształtu. Skomplikowany zabieg wymaga dużych umiejętności i doświadczenia, dlatego warto skorzystać z usług cenionych specjalistów. Konsultacja przed operacją. Na wizycie wstępnej pacjent otrzymuje informację, w jaki sposób można osiągnąć planowaną poprawę wyglądu. Lekarz bierze pod uwagę ogólną harmonię wszystkich części twarzy, obserwuje wyniosłość policzków, linię szczęki, analizuje skórę oraz wymiary nosa. Nakreśla, co zostanie poprawione i jak operacja wpłynie na wygląd twarzy. Zanim zapadnie decyzja o zabiegu, lekarz przeprowadza także z pacjentem szczegółowy wywiad medyczny. Pyta o przebyte choroby, aktualne schorzenia i zażywane leki. Specjalista opisuje, jak przebiegnie zabieg, gdzie będą cięcia oraz wyjaśnia, jak długo trwa rekonwalescencja. Informuje także o możliwych powikłaniach. Tutaj więcej informacji na ten temat. Gdy nie ma przeciwwskazań, wyznacza się datę operacji. Przedtem jednak robi się wszystkie potrzebne badania, w tym oznaczenie grupy krwi, morfologię, O B, wskaźniki krzepnięcia A P T T i I N R, poziom glukozy, kreatyninę, elektrolity na K, badanie ogólne moczu. Operacja. Zabieg wykonuje się w znieczuleniu ogólnym. Chirurg oddziela skórę z obszaru nosa od konstrukcji chrzęstno-kostnej, a następnie koryguje nos do pożądanego kształtu. Po skończeniu wszystkich czynności skóra zakładana jest z powrotem na nowo ukształtowaną ramę chrzęstno-kostną. Specjaliści dokonują zwykle cięcia jedynie w środku nosa, czasami decydują się na niewielkie cięcie u podstawy słupka. Po zabiegu pacjent pozostaje na noc w szpitalu. Kontur nosa chronią i stabilizują specjalne opatrunki gipsowe, które należy nosić od siedmiu do czternastu dni. Do pracy można wrócić po około trzech tygodniach. Przez trzy miesiące po operacji należy unikać opalania oraz ograniczać sporty wymagające wielkiego wysiłku. Szukasz dobrego specjalisty? Operacja nosa w turmedica kropka p l to najlepszy wybór.